Siemaneczko drodzy widzowie, witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj to jeden z tych odcinków, którego kliknięcie przycisku lubię nie będzie stanowić dla Was żadnego problemu. Robimy jednogarnkowe danie, coś w stylu hiszpańskiej paelli, trochę jak jambalaya. Bardzo przyjemne smaki, pikantność przede wszystkim dzięki kiełbasie chorizo. I dzisiaj odcinek w stylu biedrobox, czyli wszystkie składniki kupujecie w jednym sklepie, oczywiście z praktycznym ich wykorzystaniem. Białko podbijemy dodatkowo polędwicą z kurczaka. Kiełbasa chorizo sama w sobie bardzo fajny skład, tylko mięso wieprzowe, papryka i nic więcej. Dwie nóżki dzisiaj trudności, 17 minut roboty, 5 minut przygotowania i mamy 4 naprawdę solidne boksy. Zapraszam. Standardowo na początku przedstawiam Wam wszystkie składniki, które będziecie potrzebować, aby zrobić to danie. Zużyjemy praktycznie każdy z produktów w całości na te 4 boksy. Oprócz oliwek. Oliwki zużyjemy w połowie, dlatego zostanie Wam druga połowa na taką samą partię w przyszłości. Robimy screena, mamy wszystko co potrzeba, lecimy na zakupy i zaczynamy. Bierzemy kiełbasę chorizo i połowę tej kiełbasy kroję w plasterki, drugą połowę kroję w półplasterki. Tak po prostu dla urozmaicenia. Przyszykujemy wszystkie składniki przed rozgrzaniem patelni, abyśmy mieli je gotowe i mogli tylko po kolei wrzucać. Ok, kiełbasa gotowa, bierzemy teraz cebulę. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Żółta papryka, kto oglądał moje wcześniejsze filmy, ten zna już technikę obierania i krojenia papryki. Odkrajamy górę, odkrajamy dół, teraz wzdłuż, wewnątrz ścianki odchodzą nam pięknie nasiona i kroimy w małe paski lub kostkę. Mamy paprykę, teraz suszone pomidory, zużyjemy wszystkie, plus wykorzystamy część oleju ze słoika. Odlewamy około 20 ml aromatycznego oleju, na którym będziemy przyrządzać całą potrawę, a wszystkie pomidory kroimy w kostkę. Do całości makroskładników dorzucę jeszcze 15 ml oleju, które jest na powierzchni naszych pomidorów. Bierzemy oliwki, połowę słoika i takie oliwki kroimy mniej więcej na 4 części. Co nam pozostało? Polędwica z kurczaka, zmieniam deskę i całe 400 gramów kurczaka kroję w średnią kostkę. No i moi drodzy, mamy wszystkie składniki, które czekają tylko, aby zostały wrzucone na naszą patelnię. Dlatego potrzebujecie teraz czegoś dużego, duże naczynie. Kolejność jest następująca. Rozgrzewamy olej i wrzucamy kiełbasę chorizo. Obrabiamy kawałki kiełbasy, starając się obracać, aby była przysmażona delikatnie z każdej strony, do wytopienia się sporej ilości tłuszczu. Aromatyczny, pikantny olej, który będzie czerwony właśnie od papryki zawartej w kiełbasie. Po tym czasie, kiedy mam kiełbasę przesmażoną, przekładam ją do osobnej miski i wrzucę na sam koniec, aby zachowała twardość, delikatną chrupkość, aby po prostu się nie rozmoczyła, nie rozmokła w momencie, kiedy będziemy gotować, dusić nasz ryż.
Teraz na patelnię z olejem wrzucamy cebulę, przesmażamy ją około 2-3 minut. Do zeszklenia, do utraty surowości. Dorzucamy żółtą paprykę, przesmażamy dodatkową minutę, dwie. Rozmaryn chwilę przemieszamy, po czym wlatuje nasz kurczak. Teraz pod moją patelnią używam dosyć mocnego płomienia, kurczaka chcę szybko ściąć, przysmażyć, aby zamknąć soczystość w tych kawałkach. Nie musimy się martwić o całkowitą obróbkę w tym momencie, ponieważ naszego kurczaka będziemy dusić razem z ryżem, pozostanie miękki i soczysty. Więc po jakichś 2-3 minutach wsypuję na patelnię 400 gramów ryżu. Cały czas płomień pod patelnią, mieszam całość, zobaczcie, ryż wchłania wszystkie smaki, które do tej pory uzyskaliśmy na naszej patelni. Przesmażamy go nieco. Teraz wlewam ciepłą lub gorącą wodę w takiej ilości, aby zakryć cały ryż na mojej patelni. U mnie było to mniej więcej 800 ml. W momencie, kiedy widzę, że woda zaczyna się gotować, przykrywam pokrywką patelnię i zaczynam odliczać czas. Po drodze robię kilka czynności, o których właśnie teraz Wam opowiem. Przede wszystkim mieszamy naszą potrawę, nasz ryż kilka razy, 3-4 razy w zupełności wystarczy. Jak widzicie, w szybkim tempie ubywa płynu. Mniej więcej w połowie czasu, gdzieś tak po 8 minutach będziecie musieli dodać kolejną porcję wody. Po tej dolewce doprawiam moją potrawę solą, ewentualnie pieprzem. Ja pieprzu akurat tutaj nie używam, bo cała potrawa jest dosyć pikantna. Chwilę po tej dolewce, po soleniu potrawy, mniej więcej 5 minut od końca dodaję suszone pomidory i oliwki. Mieszam wszystko dokładnie razem i dalej chwila pod przykryciem. Ok, u mnie 18 minut minęło, mogę wyłączyć teraz płomień pod patelnią. Zobaczcie sobie, jak wygląda konsystencja, struktura ryżu. Nie mamy na dole wody, choć ryż mokry, obtoczony wszystkimi smakami, tłuszczami, to na czym nam zależy w boksach. Oczywiście chwilę wcześniej możecie spróbować kilka ziarenek ryżu, powinien być średnio miękki. I co nam pozostało na koniec? Już do gotowego ryżu wyłączony palnik, dorzucamy naszą kiełbasę, mieszamy wszystko razem. No to bierzemy się za ładowanie boksów, pojemność 1,2 litra, patelnia w lewej ręce niesamowicie ciężka, czuć moc, rozdzielamy całość wizualnie porówno. I mamy gotowe przepyszne 4 lunchboxy, ryż, kurczak, chorizo, optymalnie pikantne, wszystkie składniki robią tutaj robotę, ale zdecydowanie to kiełbasa chorizo dała dzięki swojemu wytopionemu tłuszczowi najwięcej smaku, przede wszystkim pikantności. Boksy naprawdę syte dla prawdziwych byków. Teraz Wam wrzucam makrosy, kalorie na jedno takie danie. Róbcie, próbujcie, piszcie śmiało komentarze, jak Wam wyszło, jak smakowało, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.